Pierwszy tom, sześćdziesiąty czwarty punkt. Siódma godzina. Wewnętrzny głos mówił dalej. Córko moja, nie pozostawiaj mnie samego w takim osamotnieniu i w takiej ciemności. Nie opuszczaj łona mojej mamy, a ujrzysz siódmą eksplozję mojej miłości. Posłuchaj mnie. W łonie mojego niebieskiego Ojca byłem w pełni szczęśliwy. Nie było dobra, którego bym nie posiadał. Radość, szczęście, wszystko było do mojej dyspozycji. Aniołowie pełni szacunku wielbili mnie, gotowi na każde moje skinienie. Ach, mogę powiedzieć, że nadmiar mojej miłości zmienił mój los. Zamknął mnie w tym ciemnym więzieniu, ogołocił ze wszystkich radości, szczęścia i dóbr, żeby mnie przyoblec we wszystkie nieszczęścia stworzeń. A uczyniłem to po to, żeby się z nimi zamienić i dać im mój los, moją radość i moje odwieczne szczęście. Ale to byłoby niczym, gdybym nie znalazł w nich ogromnej wdzięczności i upartej przewrotności. Och, jak bardzo moja odwieczna miłość była zaskoczona tak ogromną niewdzięcznością. Jak bardzo płakała nad uporem i przewrotnością człowieka. Niewdzięczność była najostrzejszym cierniem, który przebijał moje serce od mojego poczęcia aż do ostatniej chwili mojego życia. Spójrz, moje serduszko jest zranione, płynie z niego krew. Jaki ból i jakie udręki odczuwam. Córko moja, nie bądź dla mnie niewdzięczna. Niewdzięczność jest najcięższym bólem dla Twojego Jezusa. Zamyka mi drzwi przed nosem i pozostawia mnie na zewnątrz, skostniałym z zimna. Ale moja miłość nie ustała z powodu tak wielkiej niewdzięczności i przybrała postawę miłości upraszającej, błagającej, łkającej i żebrającej. A to jest ósma eksplozja mojej miłości. Fiat.